That beat just like it's takeout. Show me you got soul inside those new shoes.
Partnerem wąskiego kanału jest Superbet. Klikając w link w opisie i rejestrując się z kodem SUPERWAS, wspierasz naszą rzeźbę i dołączasz do gry pełnej sportowych emocji. Dzień dobry, dzień dobry. Zaczynamy kolejną emisję. Dzisiaj jest odcinek pod tytułem Zaginiony Pan Młody. Ja tylko y, chciałem powiedzieć, że bywają takie sytuacje. Nie byłem na takich ślubach, ale mogą być takie sytuacje, że jak jest zaginiony pan młody, to on może być tak długo zaginiony, że po prostu z młodego się zrobi stary.
Czekaj. Albo nie będzie żył.
Po prostu nie będzie płodny, jak nie będzie żył.
Wtedy jak nie żyjesz, to wzrasta prawdopodobieństwo, że nie jesteś płodny.
Ja chciałem powiedzieć, że nagrywamy to w listopadzie. Jest akcja Movember, czyli badajmy sobie jądra. Sami sobie, nie nawzajem, ale generalnie ale generalnie widziałem, że Robert Lewandowski też zapuścił wąsa na no właśnie w akcji Movember.
Ale koledze też możecie.
Ma jądra i wąsy i jak ma te wąsy, to widać po nim już ten wiek.
Tak, prawda? Tak. Też, też miałem wczoraj taką rozkminkę, że kurczę, jak zapuścił te wąsy, no to tak kurde już, już wujeczek taki, no.
Taki, taki wujek, wujek.
Dwudziestosiedmioletni Dominik Widuch za tydzień bierze ślub ze swoją ukochaną Joanną.
Ja dzisiaj rano dostałem zaproszenie na kawalerski.
Nie idź, nie idź, nie idź.
Dzisiaj rano o godzinie dziewiątej pięć.
Nie idź.
A ślub jest, proszę ciebie, w kwietniu.
To nie idź.
A kawalerski w grudniu.
To, to, to może nie doczekać.
No.
Ty, ale do, do, dobry, dobry taki początek, że budzi się nie wiadomo gdzie. Z ręką w dupie nie wiadomo czyją.
Najebane.
Ty, nie wiadomo gdzie jest. Ty, nie ma klamek.
Te kraty są w oknach.
Kurwa, nie ma klamek.
Nie ma zasięgu.
Ty!
Ale książki ma przynajmniej.
Ty, ale buty zdjął. A nie, ma buty, przepraszam. Myślałem, że bez butów.
Mówiłem wam, że nie chcę żadnego kawalerskiego!
No powiem ci, że takim ślimaczym tempem rozpędza się ten odcinek.
Halo, Dominik!
Dominik nie żyje.
Abonent chwilowo niedostępny. W tym, jak w tym filmie, co zamknęli ich w takim klubie i potem na organy ich sprzedali, pamiętasz?
Ale to...
Kinia, możesz do mnie przyjechać?
Kiedy?
Kija?
Może Pia. Pia Skrzyszowska, pozdrawiam naszą wspaniałą lekkoatletkę. Kurwa, znowu sztuczne cytryny. Tfu! Domi...
Domiś, Domiś.
Domisiu!
Ej, no nie panikuj, no pewnie został dłużej w pracy. Wiesz, jak to jest w korporacjach.
O, przepraszam bardzo.
Ona, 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 ona po pracy dorabia w piekarni.
Co za tatuaż? Hmm.
Przecież on nie pracuje w lesie. W jego biurze nie ma problemu z zasięgiem.
Powiedz teraz wszystkim, ile masz na ciele tatuaży i ile kolczyków.
Nie wiem, no kumple go gdzieś wyciągnęli.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć kolczyków.
Siedzą teraz w knajpie, w piwnicy, nie ma zasięgu, no przecież jest piątek.
Siedzą w piwnicy, mają ze sobą dmuchaną lalkę i page.
Dominik w knajpie z kumplami.
I biją tą lalkę dmuchaną.
Może oni mu po prostu zorganizowali wieczór kawalerski i wzięli go z zaskoczenia.
Prosto z roboty go wzięli.
Tylko że Dominik nie chciał kawalerskiego.
No on nie chciał, czy to była wasza wspólna decyzja? Ustalmy sobie to.
Ustalili, a potem Kacper zmienił plany. No, dzwoniłaś do niego w ogóle?
Zjedz te sztuczne winogrono.
Nie, ale te banany takie sztuczne.
Tak, winogrono też.
Kurwa, plastikowe. Plastikowe.
Ja nie myślę, tylko ja wiem.
Ten
Może numer zablokował twój po prostu, no.
Zrobimy sobie babski wieczór.
Ze sztucznymi bananami.
Przyjaciółki z samego rana pojechały do Kacpra, u którego sądzą, że jest Dominik.
Kacper to jest kolega Ka- Kasper.
No ale pewnie siedzi z Kacprem i męczy jakąś gierkę.
I grają w sapera.
Gierkę. Ruchają się po prostu. O, kurwinkę sobie Kacperek zamówił. Bardzo dobrze.
Jeżeli Kasper był z nią, to nie mógł być z Dominikiem.
A może był, może był Triangle.
Co wy tu robicie w sobotę rano?
Cześć.
O, ten też wydaje parę złotych na kolczyki.
Nie ma go w domu?
Nie ma, myślałam, że jest z tobą.
Dobra, jak mi powiecie, że pojechał gdzieś i zmienił płeć.
No, widziałyśmy, że spędziłeś noc w piękniejszym towarzystwie.
To prawda, zgadza się.
No.
A mordo?
Nic nie jedliśmy, nic nie piliśmy.
Nie zorganizowałeś dla niego jakiegoś wieczoru kawalerskiego?
Nigdy, przecież wiesz, że Domino nie chciał imprezy.
Te, te. Mhm, mhm.
Inni kumple?
Wszyscy uszanowaliśmy jego decyzję. Z bólem, ale uszanowaliśmy.
Czy on ma mokre włosy, czy mi się wydaje?
Nie wiem właśnie.
A telefon po prostu mu się rozładował.
Jaką niespodziankę.
Ludzie inaczej telefon reaguje, jak jest wyłączony, a inaczej jak jest poza zasięgiem, no.
A jeszcze inaczej, jak jest popsuty.
Myszko, no na pewno się nie rozmyślił.
Myszko, on
Spokojnie, on jest w tobie zakochany jak wariat. Wracaj do domu, on na pewno już na ciebie czeka.
Jak patrzy na ciebie, to mu się aż, aż oczy świecą.
ma ciebie na tapecie.
Hmm?
Cześć.
No.
Ja idę odespać nockę. Trzymajcie się, hej.
Na razie.
No, odespać, bo nie spałem, bo ona siedziała na mnie cały czas. I hop, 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 hop.
Czego my właściwie szukamy?
Jakichś śladów, y, może to być na przykład y, brud.
Prezerwatyw. Włączcie ten ultrafiolet.
No moim zdaniem to on coś kręcił jednak.
Kaseta wychodzi z magnetowidu i szybko, szybko, bo zaraz rodzice będą, a tam, widziałeś jakie tam było?
Może wymyślili coś głupiego na weekend i
Małe karły rypią grube kurwy.
Skąd to wziąłeś w ogóle?
<laughs> Taki był tytuł tego filmu. Karły rypią grube kurwy.
Ale skąd ta historia?
Taki mem widziałem.
A, okej, to nie widziałem.
Szybko, szybko, bo rodzice wracają.
teraz Kacper kryje Dominika, przecież to jest jego kumpel.
Może buty zdejmijcie, dziewczyny w ogóle.
Słuchajcie, idźcie do, idźcie do łazienki, bo tutaj nic nie znajdziecie.
Nie wiem, no nie wiemy, kim była. Może to jakaś stripteaserka.
Tak, od razu stripteaserka.
Tak.
Mam do Kacpra i do takiego Michała z pracy.
To dzwoń do Michała z pracy.
No właśnie, a mamy laptopa Dominika?
No, to ja mamy internet w ogóle?
Laptopa też nie ma.
Czyli nie mamy tego laptopa, czyli jesteśmy w dupie.
Może zapisał gdzieś te numery.
Może notatnik. O, mamy notatnik, kalendarz.
Gdzie? W starym kalendarzu? Ja mam wrażenie, że my tylko marnujemy czas.
To idź się zesraj.
O, czekaj, bo wy, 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 wypa- dwieście złotych wypadło.
O, o, akurat spadło coś. O, o, coś wypadło.
Agencja Niegrzeczni Chłopcy?
Czyli jakaś grupa zorganizowana, przestępcza.
Czyli są nie, a raczej są niegrzeczni.
A może to jest ta niespodzianka dla ciebie?
Jedźmy tam, jedźmy tam.
Niegrzeczni chłopcy, w czym mogę pomóc?
A, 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 a co wy robicie?
Tak, dzień dobry.
Słucham.
Dupy pokazujecie? Machacie śmigłem?
Joanna Budzisz z tej strony,
Nie przedstawiaj się!
Jeszcze się przedstawia.
Nigdy się nie przedstawiaj!
Chciałaby pani wynająć jednego z naszych chłopców, tak?
Nie jednego, dwudziestu dwóch!
ale chciałam zapytać o Dominika Widucha. Czy może...
O widucha?
Kurwa.
Nie, o widucha?
Był jeden z najniegrzeczniejszych, <laughs> jeśli wie pani, co mam na myśli. Ale niestety już tu nie pracuje.
Czyli był kurwą.
Dominik pracował jako stripteaser?
I tą śmietaną tak tutaj sobie tak psikał i potem mówił: słuchaj, zjedz to!
I machał.
No to grubo.
A ta się podnieciła delikatnie.
Co myślisz, że on wrócił do profesji? Przed ślubem?
Jakiej kurwa profesji? Co on?
To, to nie jest profesja.
On był, on był kurwa.
No czego się panowie tutaj nie toleruje? No ludzie, kochani. No.
A ty pracujesz w tym miejscu?
No, już parę lat. Ha, czyli miałem rację. Nie czekasz na koleżankę?
Wiesz co, może nie będzie takiej potrzeby. Gdybyś się zgodził na chwilę rozmowy.
Uff, wiesz co, niestety nie mogę umawiać się prywatnie. Y...
Ja chcę na deszczu. Na deszczu chcę. Chciałbym na deszczu.
Okej.
Ja po prostu szukam narzeczonego.
<laughs> No to chyba nie tutaj.
No.
Nazywa się Dominik Widuch i kiedyś tutaj pracował.
A, no to kojarzę Dominika, ale nie mamy kontaktu odkąd odszedł. Co u niego?
Spierdolił gdzieś.
Czy mógłbyś mi powiedzieć, kiedy on zrezygnował z pracy?
Uff, wiesz co, no jakoś dwa lata temu.
Czyli zanim się poznaliśmy.
A, dobra. Cyfra była dobra.
A, wiesz co, nie chcę siać plotek, bo ile ludzi, tyle opinii, ale
No dawaj, dawaj, mordo.
z tego co wiem, no to pan młody zerwał wtedy zaręczyny.
Czyli...
Czyli był za dobry.
To oczywiście, że tak.
Nie wierzę, tylko tyle masz mi do powiedzenia?
Dzwoń, dzwoń, kochana.
Jest sygnał. Jest.
Kinga, odbierz.
A to do Kingi dzwoni.
O jest.
Kurwa, tylko te psia psi, no.
Oczywiście! Zmuszę go, żeby powiedział mi to prosto w twarz. Nie odpuszczę mu tego. Poza tym...
Zwiążę go sznurem i zamknę w piwnicy.
Będę przed nim tańczyć.
Asia dodzwoniła się do znajomego Dominika i umówiła się z nim w parku niedaleko jego miejsca zamieszkania.
Cześć.
Ja myślałem, że będzie jakiś welon.
Cokolwiek, a tu o, szukamy, szukamy, szukamy.
Powiszę sobie trochę jeszcze, dobra?
Pociągnij się.
Ale jak to zapadł się pod ziemię?
No zapadł.
Normalnie wpadł w dziurę i się zapadł. no.
Pod mech, pod mech.
Pułapka taka.
Nie wiem, czy powinienem ci to mówić.
Tańczył przede mną.
Widziałem, jak wsiadał do samochodu z jakąś atrakcyjną dziewczyną. Chyba brunetką.
Dobra, coś wiemy. Atrakcyjna brunetka.
Nie dotykaj jej. Nie dotykaj jej, łachudro.
Atrakcyjna brunetka, czyli ta w, z kolczykami i tatuażami.
A.
Sorki, nie chciałem ci psuć nastroju.
Nie, nie zepsułeś.
Kinga Rusin przyszła!
W drodze do domu podjęła decyzję, że wyprowadzi się od narzeczonego.
Kurwa, spakowała się w taką małą torbę.
Pokaż. Kinia, kto napisał?
I jeżeli on zakochał się w jednym z tych chłopców z pracy
No.
i teraz się zdecydował zmienić płeć, to ja kurwa rzucę tymi słuchawkami w kamerę.
Pokaż.
Wiesz co, lepiej, żebyś może nie patrzyła na to.
Pokaż.
Patrz, a tu taka knaga murzyńska.
O, ale on widać, że śpi.
Chciałam jak najszybciej wynieść się stamtąd i wtedy napatoczyła się ona. Była dziewczyna Dominika.
Kurwa, on jest niewinny.
On spał, on nie miał zamknięte oczy.
Za późno zauważyła nas.
O.
Oh yeah!
Po pracy stwierdziłam, że wpadnę. Zobaczę, co się dzieje.
Hmm, Dominika nie ma.
Okej, to możesz już iść.
Zostawiłam moje stare rolki w garażu.
Kto zna chiński albo kurwa ten mandżurski? Co ona ma na szyi napisane? Wiesz, co ma napisane? trzysta złotych. <laughs>
W garażu, powiadasz.
Nie ma tych rolek, iść do domu albo gdzie tam musisz iść w ogóle.
Jak spotkacie kiedyś taką dziewczynę na ulicy, to po prostu nie zatrzymujcie się.
Akurat jakiś miesiąc temu sprzątaliśmy garaż i wyrzuciliśmy wszystkie stare graty.
Rolki też?
Rolki to przede wszystkim.
Na razie.
To jest wszystkich znajoma stara. O, o, głupia, spięta dresiara.
Słuchaj, chcę jeszcze pojeździć po mieście i poszukać Domina. Jedziesz ze mną? Znam Domina od wielu lat i wiem, że nie kochał żadnej laski tak jak ciebie.
Oprócz swojej macochy.
To spójrz na to.
No ale czy ty jesteś tępa? Widzisz, że on tam jest przećpany?
Po prostu wiem, jakie są dzisiaj możliwości. Z odpowiednią apką możesz zrobić wszystko.
On został porwany, przećpany i zrobione zdjęcie, no.
Przez te grube, grube.
Wiesz, na co to mi wygląda?
Na wenę King Konga.
Na prowokację. Nie wiem, może komuś zależy na tym, żebyście nie byli razem.
Komu?
No właśnie.
Ja zamierzam odnaleźć Domina i sprawić, żebyście za tydzień powiedzieli sobie tak.
Albo nie.
A to już ślub za tydzień jest. O, to powodzonka.
Komu mogłoby zależeć na tym, żeby wasz ślub został odwołany?
Ej, ale zobacz, jakie gówno tanie!
No, Grzesiek na pewno nie, bo jeszcze sprawdziłam jego profil i wstawiał dzisiaj zdjęcie z imprezy nad.
Wzięli taką zwykłą szmatę, taką kurwa mrożoną i wsadzili tylko do pudełka.
Ze sklepu, no.
Zawsze miała nadzieję, że do siebie wrócą, a jak się dowiedziała o waszym ślubie, no to postanowiła działać, no.
Poszedł ziomek do Biedronki, kupił najtańszą małą pizzę yy, lodówkową.
Kupił tą najtańszą gówno. I taką mrożoną.
Mm, tak.
No nie wiemy, kto go wysłał. Może to nie był Dominik, tylko ktoś, kto...
Nawet to nie pasuje do tego wielkości tego pudełka. Jezu, ale źle.
Słuchajcie.
Zobaczcie, jak to wygląda. Czy zjadłbyś teraz taką pizzę? Ja nawet splunąłbym na nią.
No nie, no.
To co ja mam robić?
Oszukujecie nas na każdym kroku. Na każdym.
I to taką najtańszą.
Jak możemy ufać telewizjom i mediom?
Marlenka Beauty.
Beauty, beautiful.
Mm.
No, dziewiąta piętnaście w niedzielę.
Dobra.
Daj jedną gwiazdkę.
Stawiam ci dużą kawę za twoje poświęcenie. Czekaj, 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 chodź.
Patrz, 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 patrz. Patrz, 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 patrz.
Chowaj się, chowaj się.
Chodź, chowaj się cicho.
Na co?
Masz świetną kurtkę do kamuflażu.
Ona?
No to coś mi się wydaje, że nie mamy tutaj po co wracać. Po kawie jakoś tak trzeźwiej myślę.
Po kawie to od razu ogień.
Srać się chce, no. To nie ma nic wspólnego z trzeźwym myśleniem.
Oj wiem, no chciałam rozładować atmosferę.
Najpierw śniadanie, potem kawa. Co, chcesz mieć jelita rozjebane?
A Kacper ją widział?
Widział.
I co, nie rozpoznał?
Potem.
Jezu, nudzicie mnie.
Chodź.
Hmm.
Ty na mnie.
Mokra jest, nie siadaj już.
Nigdy ciebie nie kochałem, dlatego nasz ślub nie ma sensu. Musimy go odwołać. Przepraszam.
On jest zmuszany do takich rzeczy tam, no.
Przepraszam.
Proszę przestań już to włączać!
Chwila.
Nie drzyj się na niego.
Muszę coś sprawdzić.
Nigdy ciebie nie kochałem.
Dobrze, już nie katuj dziewczyny, no widzisz tam coś w ogóle?
Zap...
To wyjdź do innego pokoju, słuchaj tego.
Nie! Puść to jeszcze raz! Niech ryczy!
Nie wiem, ale ten obrazek jest taki charakterystyczny. Dałbym sobie rękę uciąć, że ktoś kiedyś pod nim zrobił mi zdjęcie.
Ty, to jest w pokoju obok.
Jak mi dacie godzinę, to ustalę, co to za miejsce. Większość fotek z tamtego okresu mam na moim komputerze.
Idź, bo...
Won, bo mnie denerwujesz.
Mogę cię o coś spytać?
No.
Masz łechtaczkę?
Dwie.
W zależności od sytuacji. Albo mam ochotę go zabić.
Znów usiadłaś na mokrym, no kurwa.
No a co ze ślubem?
Nie wiem.
Za dwa lata.
Przełożyło jeden dzień.
Kacper miał rację. Oba zdjęcia są zrobione w tym samym miejscu.
Ale to nie było parę lat temu.
A był, był tam kinkiet?
Potem poszliśmy na melanż na miasto, a ostatecznie skończyłem u innej koleżanki w mieszkaniu. Pojedziemy na miejsce, to się dowiemy.
Hop, hop, hop.
Jedna na dach, druga do Bogara.
Pierwsza rzecz, sprawdźcie, czy jest zasięg.
Pierwsza rzecz to po, po, po krzakach chodzicie.
No nie?
Wiedziałem, wiedziałem, że go znajdę.
Na policję dzwoń!
Chwileczkę, mamy sprawę do Dominika.
Tu nie ma żadnego Dominika.
Na pewno!
Leją!
Dominik? Co oni ci zrobili? Co to są za ludzie?
Nawet nie wiesz, jak się cieszę, że cię widzę.
Związali go.
Myślałem, że po tym wszystkim...
Ja w ciebie, stary, wierzyłem do samego końca.
Ona nie, ona nie. Zaznaczmy to.
O, widzę, że jesteśmy wszyscy w komplecie.
Piotr?
O, wpierdol będzie.
Co ty, kompletnie ci odbiło?
Chciałem, żeby Dominik miał niezapomniany wieczór kawalerski.
Właściwie cwaniak? Może wyjdźmy na zewnątrz i załatwimy to jak mężczyźni.
Dominik, proszę, nie.
Przywiązałeś mnie do łóżka, bo inaczej byś sobie ze mną nie poradził.
Nie prowokuj go.
Po męsku?
Kurwa, robi się dramatycznie!
Lejta się.
Jak znowu skończę, wszyscy dowiedzą się prawdy.
Wiaja, wiaja!
Dominik! Odpuść, powiedz, co się stało i jedźmy stąd!
Dupę widać mu!
Pękli plecy!
Oni się kochają.
Pękli plecy!
Dominik, odpuść! Ja wiem, że pracowałeś jako Chippendales.
Skąd wiesz?
Wizytówkę zostawiłeś, debilu.
Ty jesteś tym gościem, co zerwał zaręczyny?
Tak, ale pewnie nie wiesz dlaczego.
Nie odzywaj się!
Wyruchał jakąś tam dupę, no, narzeczoną.
I skończył u niej w łóżku.
Eee. <laughs> No co za...
I z tego powodu ta cała farsa?
Kiedy Piotr dowiedział się o wszystkim, zerwał zaręczyny.
Mówiła na ciebie krótki.
Ja nie chciałem zrywać tych zaręczyn. To byłby mój największy błąd. Przepraszam.
Narobiłeś mi wstydu przed całą rodziną. Chyba nie sądzisz, że teraz tak po prostu do siebie wrócimy.
Zostałeś zdradzony i jeszcze przepraszasz?
Zorganizuję mu taki wieczór kawalerski, po którym jego narzeczona zerwie zaręczyny.
No to ci nie wyszło.
I wiesz, że wszystko, co było w tych wiadomościach, to kłamstwo.
Co było, a nie jest, nie pisze się w rejestr. Bank.
Proszę, chodźmy już stąd, ja chcę do domu.
Do mamy!
Jak sobie przypomnę, gdzie byliśmy kilka dni temu.
Możemy do tego nie wracać.
W łóżku związany, w brudzie, w tych samych ubraniach przez tydzień, w smrodzie, w gównie.
Gdzie twoja sukienka?
Ślubu nie będzie.
Co ty mówisz?
Haha!
A narzeczona Piotra, nie mogłam przestać o niej myśleć. Umówiłam się z nią i zapytałam dlaczego. I wiesz, co mi powiedziała?
Dawaj, dawaj, dawaj.
Że spotykałeś się z nią przez prawie rok. Czyli jak już byliśmy razem, a rozstaliście się dopiero po naszych zaręczynach.
Asia, pozwól mi wytłumaczyć.
Mamy to! Świetny finał do chujowego odcinka.
Asia nie wybaczyła narzeczonemu kłamstwa. Po rozstaniu z Dominikiem postanowiła na jakiś czas wrócić do rodziców.
Pierwszy raz się zdarzyła chyba taka sytuacja, że odcinek był tragiczny, no bo był tragiczny. Wynudziłem się przy nim strasznie. Finał niby zapowiadał się na szczęśliwy i do, w ostatniej minucie tego tworu dostajesz plaska na łeb.
No. Mało aktorów w nim było, w sensie, że ta sama grupa cały czas grała i człowiek już, jak one tak już dziesiąty raz gadały o tym wszystkim, to człowiek już tak był wkurzony.
Scenariusz naprawdę był słaby i naprawdę widać, że to już to trochę na zasadzie, wiesz, piszesz już piąty scenariusz dzisiaj.
Podobny.
Nie? Już nie masz pomysłu, jesteś wypalony. Jed...
Ale podobny taki. Wszystkie są na jedno kopyto.
Ech.
Co miała na szyi tamta ruda fryzjerka? Co to był za znak? Czy to, to był mandaryński, czy to był y, pomarańczowy?
Jaki to był język w ogóle?
Jaki to był w ogóle?
W ogóle trzeba mieć, a, trzeba mieć absolutnie zryty łeb, żeby robić sobie tatuaż, kurwa, na szyi.
Narysowane od dupy. I jeszcze takie...
I, i jeszcze te jakieś, kurwa, znaczki.
Tak, nie wiadomo jakie. Dziękujemy za dziś. Nie pozdrawiamy scenarzystę. Pozdrawiam rudą fryzjerkę. W życiu bym do ciebie nie poszedł się ogolić. W życiu. Obejrzymy teraz film. Jaki? No takie dwa karły rypią grube kurwy. <laughs> Daliśmy z siebie mocne dwadzieścia procent i...
A i też niechętnie, umówmy się.
Ale powiem tylko tyle. Scenarzysta forsę wziął, potem zaczął pić.
A pić my musimy, no niestety, no tak to wygląda.
Nie pozdrawiamy serdecznie, ale was pozdrawiamy serdecznie.
Życzymy dobrego weekendu.
I tylko, tylko uczciwością i pracą ludzie się bogacą.